Kolejny dzień z cyklu Zwariowanej Joanny K. Se wsiadłam w jedenastkę i się okazało, że ona pojechała tylko do szpitala. I się okazało, że no to nie śmieszne, że muszę śpieszyć pięć kilo. Ale może grzyby będą. Też na chodnikach raczej nie rosną. Ale w nich to możliwe, bo to i tak są brudne. Daleko jeszcze? Daleko czy nie? Oczywiście próbowałam złapać okazję, ale nie ma się komu zatrzymać, no bo po co? Pewnie to złodziejka, gwałcicielka i morderczyni. Ty głodnego nie zrozumie, a bogaty biednego. Niestety takie czasy. No jedźcie, jedźcie, bo się spieszy, jedź. No prawie u celu. Już widzę znaki. Dobrze, że nie ma upału. Bo była taka cała mokra. I tak jest, no. Sporo w miarę. Ludzie, którzy są mi winni pieniądze, śmieją się w twarz. A przed chwilą dzwonili ze spółdzielni, że możemy dostać sprawę w sądzie, ponieważ mamy zaległości w czynszu. Śmieszne? Dla mnie nie. Witamy w pracy. Prawie. To było na tyle. Mówiłam ja. Hmm. Nieśmieszne. Pa, pa.